Żyjemy w świecie, który, no cóż, potrafi dać w kość. Wszędzie stres, presja. Dlatego umiejętność radzenia sobie z własnymi emocjami to już nie jest jakiś luksus, a po prostu klucz do dobrego samopoczucia. Dzisiaj przyjrzymy się, czym tak naprawdę jest wolność emocjonalna i jak można ją krok po kroku osiągnąć, żeby odzyskać ten wewnętrzny spokój. Okej, zacznijmy od prostego pytania. Czy zdarzyło się kiedyś poczuć się, że to emocje przejęły stery? Ten moment, kiedy reakcja jest szybsza niż myśl. To jest coś, co zna chyba każdy z nas. Ale co by było, gdyby można było nauczyć się obserwować te emocje z boku, zamiast pozwalać, by to one nami rządziły? I tutaj właśnie dochodzimy do sedna sprawy. Zobaczmy tę fundamentalną różnicę. Z jednej strony mamy bycie kontrolowanym przez emocje, czyli taki automat, często nieprzemyślana reakcja, a z drugiej strony świadome doświadczanie, czyli stworzenie takiej małej przestrzeni między tym, co czujemy, a tym, co robimy. Cała sztuka polega na tym, żeby przejść od tej reaktywności do świadomego wyboru.
Dobrze, to zanurzmy się w to trochę głębiej. Co tak naprawdę kryje się za tymi słowami wolność emocjonalna? Bo uwaga, to wcale nie jest brak uczuć. Wręcz przeciwnie, to coś o wiele, wiele głębszego.
A więc kluczowy punkt jest taki. Wolność emocjonalna to nie jest wrodzony talent dla wybranych. To jest umiejętność, którą każdy z nas może rozwijać. To stan, w którym emocje stają się naszymi sojusznikami, cennym sygnałem, a nie jakimś dyktatorem, który rządzi naszymi działaniami. Chodzi po prostu o odzyskanie sterów.
No dobrze, to po czym poznać taką osobę? Po pierwsze, absolutna podstawa to samoświadomość, czyli wiedza, co się we mnie dzieje w danym momencie. Zaraz potem idzie akceptacja, zgoda na to, że każda emocja jest okej, nie ma tych złych i dobrych. Do tego dochodzi regulacja, czyli elastyczność w reakcjach. I co mega ważne, odpowiedzialność, czyli zrozumienie, że to my zarządzamy naszymi uczuciami, a nie odwrotnie. Ten cytat świetnie to obrazuje. Doktor Konieczny porównuje równowagę do stabilnej platformy. To nie znaczy, że nic nas nie rusza, że jesteśmy ze skały. Absolutnie nie. To znaczy, że nawet po największej burzy potrafimy wrócić do swojego centrum, do tego punktu wyjścia, do wewnętrznego spokoju.
No dobrze, ale skoro to takie ważne i pożyteczne, to dlaczego tak często nam to po prostu nie wychodzi? Przejdźmy teraz do tego, co nam przeszkadza, co sprawia, że emocje biorą górę mimo naszych najlepszych chęci.
Co ciekawe, te przeszkody można podzielić na dwie grupy. Z jednej strony mamy bariery zewnętrzne, czyli kultura, społeczeństwo, to co nam mówią, co wypada czuć. Ale są też te wewnętrzne blokady, często dużo silniejsze, jakieś przekonania z dzieciństwa, stare rany, czy po prostu lęk przed odrzuceniem. I one często, działając razem, tworzą naprawdę potężny mur.
Ale, i to jest naprawdę dobra wiadomość, jest nadzieja. Jak podkreśla profesor Dobrzyńska, samo zobaczenie tych barier, nazwanie ich, to już jest ogromny krok do przodu. Świadomość jest pierwszym i najważniejszym etapem zmiany, bo kiedy wiemy, co nas blokuje, możemy w końcu zacząć nad tym pracować.
No dobrze, teoria za nami. Wiemy już, czym jest wolność emocjonalna i co stoi na przeszkodzie. Czas na konkrety. Otwórzmy naszą skrzynkę z narzędziami i zobaczmy, co można zrobić, żeby tę wolność w sobie rozwijać.
Mamy tu cztery takie, powiedzmy, filary. Mindfulness, czyli uważność, która uczy obserwacji bez oceniania. Dziennik emocji, który pomaga zobaczyć pewne wzorce, samoakceptacja, która jest absolutnym fundamentem, no i kontakt z naturą. I co ciekawe, badania z Uniwersytetu Jagiellońskiego potwierdzają, że to ma realny wpływ na naszą biochemię, obniżając poziom kortyzolu. A teraz coś super prostego i mega szybkiego. Technika cztery siedem osiem. Można ją zrobić dosłownie wszędzie. W pracy przy biurku, w autobusie, w kolejce, w sklepie. Kilka takich cykli, wdech na cztery, trzymamy na siedem, wydech na osiem, potrafi niemal natychmiast wyciszyć nasz układ nerwowy. Daje tę cenną chwilę oddechu w napiętej sytuacji.
A co w sytuacji kryzysowej? Kiedy czujemy, że zaraz wybuchniemy albo zaleje nas fala lęku? Zobaczmy, jakie są narzędzia do użycia na gorąco, tu i teraz.
Tutaj z pomocą przychodzi technika STOP. Cztery proste kroki, które tworzą bezcenną pauzę między bodźcem a reakcją. S. Stop. Po prostu się zatrzymaj. T. Zrób krok w tył, nawet mentalnie. O. Zaobserwuj, co się dzieje. I dopiero P. Postępuj dalej, ale już z większą świadomością. To jest esencja wolności emocjonalnej w praktyce.
Kolejne potężne narzędzie to model R I N od psycholożki Tary Brach. R. Rozpoznaj, co czujesz. A. Pozwól temu uczuciu po prostu być, nie walcz z nim. I. Zbadaj je z ciekawością, jak naukowiec. I na koniec najważniejsze N. Nie identyfikuj się z tym. Emocja jest czymś, co się doświadcza, a nie czymś, kim się jest. To tylko gość, który zaraz wyjdzie.
A co w tych najtrudniejszych momentach, jak atak paniki? Wtedy warto skorzystać z techniki pięć cztery trzy dwa jeden. To jest jak rzucenie kotwicy w środku sztormu. Angażuje wszystkie zmysły i brutalnie sprowadza naszą uwagę z powrotem do tu i teraz, wyciągając nas z tego wiru myśli i lęku. Niezwykle skuteczne narzędzie uziemiające.
I tak, zbliżając się do końca, dochodzimy do jednej niezwykle ważnej myśli, która trochę zmienia perspektywę. Wolność emocjonalna to nie jest jakiś puchar do zdobycia, jakiś ostateczny cel na horyzoncie. Profesor Jarymowicz doskonale to ujęła. To jest ciągły proces, nieustanna praktyka, trochę jak z dbaniem o kondycję fizyczną. Nie idzie się raz na siłownię na całe życie. Każdego dnia pojawiają się nowe okazje do ćwiczenia świadomości, akceptacji i mądrej regulacji. To jest po prostu podróż, a nie destynacja.
I na sam koniec pytanie do refleksji. Nie trzeba od razu robić rewolucji. Czasem wystarczy jeden maleńki krok. Może to będzie jeden świadomy oddech w ciągu dnia?
A może nazwanie jednej emocji, bez oceniania jej? Każdy, nawet najmniejszy krok w tę stronę ma ogromne znaczenie.
Zanim skończymy, jeszcze jedna niezwykle ważna uwaga. Pamiętajmy proszę, że treści zawarte w tym materiale mają charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Autorzy nie są lekarzami, a informacje tu przedstawione nie są poradą medyczną i nie mogą zastąpić konsultacji z lekarzem lub innym specjalistą. Zawsze przed wprowadzeniem jakichkolwiek zmian w stylu życia, diecie czy rozpoczęciem nowych praktyk należy skonsultować się z lekarzem. Jest to szczególnie ważne w przypadku chorób przewlekłych lub przyjmowania leków. Po prostu przed podjęciem jakichkolwiek decyzji zdrowotnych najpierw konsultacja ze specjalistą. Dziękuję za wspólnie spędzony czas.